Hello! Vlogmas numer osiem. <laughs> Powinien to być vlogmas numer jedenaście, ale jest vlogmas numer osiem. To przez was, moi drodzy. Przez was. Pewnie się zastanawiacie, jak to przez nas? Przecież to nie to, to jak to, o co chodzi? Otóż słuchajcie, Jezu, mama Emira nam kiedyś powiedziała, że o, właśnie gadaliśmy o baby sharentingu, wiecie, że Andziaks pokazuje dziecko i się nas zapyta, że czy my, gdybyśmy kiedyś mieli dziecko, czy byśmy pokazywali, gdybyśmy już byli, wiecie, jak Andziaks, a będziemy, a będziemy. I ja mówię, of course, że tak. Ona, a, że Nazar, wiecie, że złe oko i w ogóle, że tak nie do końca jest pewna, że to jest okej. No i moja mama też tak powiedziała, że w sumie, no w sumie tak i w ogóle. No i takie sranie banie, znaczy, <laughs> nie, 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 nie o to mi chodzi. Chodzi też takie, wiecie, no gadanie o tym. I słuchajcie, dodaliśmy Q and A, dodaliśmy urodziny Emira i wszystko, co powiedzieliśmy tam, mm, z czego jesteśmy szczęśliwi. Przez ostatnie trzy dni po prostu <laughs> obróciło się trochę przeciwko nam. I dlatego nie było vlogmasa, bo po prostu ktoś nam źle pożyczył, ktoś nam źle pozazdrościł, do takiego stopnia, że nawet sweter, który kupiłam na urodziny Emirowi, jest na trzyletnie dziecko, bo no z mojej winy co prawda, ale no <laughs> złe oko stwierdziło, że tak się stanie, bo przypadkiem wstawiłam na syntetyki, a nie na pranie wełniane. Także pozdro. Mm. I co, moi drodzy? To, to się właśnie stało. Stało się jeszcze to, że powiedzieliśmy na przykład, nie wiem, że mamy spoko sąsiadów, a pierwsza zostaliśmy właśnie, e, że tak powiem, zapukało ktoś do nas z sąsiadów, więc e, w sensie nie ze spiną, ale no, ale powiedzmy, bo się kłóciliśmy, a nie, nie, tego nie powiem, tego nie powiem, kurwa, co ja mówię? Dopiero się obudziłam w ogóle, bo słuchajcie, tak mi się dobrze spało dzisiaj, jest jedenasta czterdzieści i ja jadę na paznokcie i będę tam dzisiaj bardzo długo, jestem bardzo, jakby taka, w ogóle głowa mnie boli strasznie, jest straszna pogoda, taka w ogóle, żeby najchętniej to przespać tam cały dzień i jestem zła, bo przez to, że w ogóle nie było vlogmasa i no powiem wprost, że e, też, też kurde nie było mi, powiem wam, w domu. To nie posprzątałam w ogóle w tym domu, w sensie, wiecie, nie zrobiłam takiego generalnego porządku, nie wstawiłam też do prania e, tej pościeli nowej. Więc bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Kurde, jak nienawidzę robić kucyka, Boże! A jutro też, słuchajcie, tego nie zrobię. To jest piątek, a ja w piątki w sumie najbardziej lubię mieć posprzątane, żeby na weekend było czysto. Ale jutro też tego nie zrobię, ponieważ e, <laughs> jutro idę do fryzjera, co również zobaczycie. A teraz idę na paznokcie, które będę tam, słuchajcie, z cztery godziny tam będę.
Bo my tak co pół roku mniej więcej zdejmujemy mi całkowicie żele i nakładamy mi je na nowo. Boże, jakoś nie podoba mi się, jak się ubrałam, wkurwia mnie wszystko. Myję zęby i wychodzę. Założyłam inny sweter, bo tam, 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 tam to mnie jakoś denerwowało. Parlega and let's go na new pazy. Całe szczęście, bo już tych ciotkowych, klotkowych mam serdecznie dość. Żałuję tego koloru, że taki wybrałam. Bo to miało być takie, wiecie, fajne, mm, świąteczne, perłowe, a wyszło ciotka klotka. Oczywiście spóźniona już siedem minut, zawsze, as always. Jezu, słuchajcie, jest mi raczej tak niedobrze, nie wiem, o co chodzi po prostu. <laughs> Zjadłam dwa dni temu ogórki kiszone i kapustę kiszoną i jest mi tak, mi się chce żygać cały czas. I don't know why, I don't know why. Wchodzę właśnie.
Ale te kciuki to jest dla mnie porażka życia.
Ale robimy od nowa, tak? W sensie zdejmujemy i ten, czy nie?
No tak, czy nie chcesz?
Okej. Nie, no tak, no chyba tak, bo potem nie będę miała kiedy w sumie.
No dobra.
Patrzcie, jakie małe mini paluszki. Jezu, jakie mam grube palce. <laughs> O Boże. A ja sobie ten kwadrat... Dobra, zawsze, zawsze tak gadam.
Może pokażę, jak będą bardziej wypiłowane i oczyszczone, a nie takie obrzydliwe, bo się zdjęłam byle jak to.
<laughs> Ale ogólnie ten kwadrat, powiem ci, że... No, tak, ale nie na tym moim kciuku.
Ładny jest.
Wiesz, o co chodzi? Że ja przez to, że mam takie kciuki...
Ja bym ci też zrobiła normalne, a to po prostu bym ci bardziej je zwężyła i by wyglądało <laughs> śmieszniej.
No ja nienawidzę go. Ale kiedyś chodziłam jeszcze, Boże, w czasach, wiesz, takich licealnych do takiej manikiurzystki, która się, wiesz, uczyła w ogóle, ona <clears throat> wtedy...
Ja uważam, że on wygląda o wiele zgrabniej w kciuku, w kwadracie.
Mm, no nie wiem. Nie. <laughs> To ona, słuchaj, właśnie powiedziała, że ona co trzecią klientkę ma z takimi palcami brzydkimi jak ja. W sensie z tymi kciukami. I poprawiło mi to humor, ale nie wiem, czy ona tak mówiła, że tak, że mi poprawić humor.
Ja też mam ten, no. Nie, naprawdę.
<laughs> Tak?
Moja mama nawet ma taki kciuk. Mhm.
A mi tata mówi, że to jest od pisania z na telefonie. Mówię, weź człowieku.
Ludzie też mówili, że od ssania kciuka, a po prostu to jest genetyczne. W większości przypadków.
Właśnie ja nie wiem, kto u mnie w rodzinie takie ma, bo... Nie wiem. One są takie ładne, jak jeszcze są niezrobione, w sensie <laughs> bez piłowania, bez niczego. Mega, mega ładne. Czemu to się... O. Zajebiste. Nie no, ja mi się w ogóle zawsze podoba kolor żelu samego.
Tak. Ale robimy czerwone, ja ci innych nie robię.
Tak, tak, robimy czerwony. <laughs> Dzień dobry, dobranoc.
O, właśnie możesz się tak nagrywać.
No, dobranoc.
Dobranoc. No to...
Nie no, to jest po prostu tak wygodne, bo...
Jak nie będziesz miała tików od spania, to będzie git.
Kurde, a ja właśnie raz kiedyś tak sobie zasnęłam, jak chodziłam do Chinek jeszcze, jak byłam w liceum, to po szkole poszłam i ja e, zasnęłam i ja tak, i to mnie obudziło, wiesz. <laughs> Na paznokciach normalnie. Tylko że tam nie było takich, wiesz, takich luksusów, że mogłam sobie gumkę położyć. I ja tak siedziałam i ja po prostu tak mi głowa zaczęła. <laughs>
Ale jak mi ktoś robi paznokcie, to ja potrafię, już czuję, że odlatuję, dlatego muszę sama się obudzić.
No, bo dla mnie to jest przyjemne ogólnie, jakby w sensie piłowanie paznokci i tak samo skórek wycinanie jest dla mnie przyjemne i po prostu mi się spać chce od tego.
Ja jutro idę do fryzjera, to u fryzjera też kiedyś zasnęłam prawie. Bo po prostu to jest tak fajne, jak on tam, wiesz, czesze, coś myje ci w łeb.
To mycie jest dla mnie najprzyjemniejsze.
No. Jeszcze właśnie teraz się zapisałam, bo choć, zawsze chodziłam do faceta. E, no i byłam mu wierna, ale po prostu jakoś tak ostatnio no nie jestem zadowolona. E, więc zmieniłam, teraz idę tam gdzieś indziej i też się zapisałam, właśnie tam były dwie babeczki i jeden facet. Mówię, idę do faceta, bo ja po prostu, no ja nie ufam kobietom fryzjerkom, ja no po prostu nie wiem, nie, po prostu nie.
I poszła spać.
<laughs> Dobranoc. Wake up, o Jezu, ja dzisiaj nawet jestem jakaś spuchnięta w ogóle. Dobra, najgorsza sytuacja, czyli wybór. <laughs> To nie wszystko. Nie no, tego jest za dużo po prostu. Ja uważam, że o połowę trzeba wywalić, ładniej mówiąc.
Mogę ci, mogę ci wybrać po prostu.
Ja już chwilą miałam coś i gadałam z mamą i, i kurde, i zapomniałam. Taki krwisty chciałam, taki... Ale ten też jest ładny.
No, o ten jest spoko.
Który?
Tak.
Nie. <laughs> Ten mi się nie podoba.
Kurwa.
<laughs> Ten mi się podoba.
A taki żywszy jeszcze.
Jeszcze żywszy.
Spoko.
Nie, to właśnie jest...
A brokatów na pewno nie chcesz zobaczyć?
To jest za żywe wtedy, bo to musi być świąteczne, a to takie, to jest taki czerwień wakacyjny bardziej chyba, co? A ten taki?
Mm. No to ten jest jeszcze ciemniejszy od tego, co ja ci pokazałam chyba.
Aha. <laughs> No, to powiem ci...
Wybierz sobie ze dwa albo trzy, to zobaczymy, wiesz.
A ostatnio, ja ostatnio miałam fajny, nie pamiętasz pewnie.
<laughs> Nie, to nie było ostatnio.
No tak właśnie z trzy miesiące temu było.
Super.
Nie ma. Ciężki wybór. Proszę, słuchajcie, wybrać z tego wszystkiego czerwonych. To są wszystkie same czerwone. To jest po prostu, ja nie wiem, to jest comiesięczny problem, comiesięczna tragedia.
No dobra, dziękuję, do widzenia.
Tragedia. Moi drodzy. A ja dzisiaj wyglądam tragicznie. Miniaturka.
Zobacz, jak są krasa lepiej.
O, bez kitu, no. Taki sam kras, ale patrzcie, kto przyjechał. <laughs> Dobra, this is the end of paznokcie. Boże, jaki problem był z kolorem.
Ten kształt. I takie nie za długie, ale nie za...
A tak jak zawsze. Nie, no skróciłyśmy. Znaczy w sensie robiłyśmy od nowa całkowicie w ogóle, wiesz.
bo tamte były za długie. I co, i na kręgle możemy pójść?
Nie. Z takimi
Nie?
Ja nie mam czasu naprawiać.
świeżymi.
Nie no, ale raz byliśmy i było super.
No tak, ale teraz okres świąteczny, wiesz, jak coś się stanie.
I, i nawet strajka z ten walnęliśmy.
No.
Wszystkie naraz.
<laughs> Jako że jestem już dorosłym dzieckiem, to mogę wam pokazać moją podstawówkę. Emirek też tu chodził do podstawówki, ale jest słodcy. <laughs> Ach, moja kochana podstawówka w ogóle. Wiecie, że jak się było dzieckiem, ona dawała taki American vibe, słuchajcie. I to była publiczna, państwowa, normalna y, szkoła, nie, nie prywatna. Ale moim zdaniem ona dawała taki vibe takiej prywatnej. W sensie była, jak na tamte czasy była moim zdaniem bardzo nowoczesna, wiecie, nie było żadnych boazerii na ścianach, była bardzo ładnie wykończona, nowoczesna, naprawdę fajna szkoła. E, kolorowa się nazywa. Potem się już za czasów dojrzało, doj, doj, doroślejszych, w sensie czasów gimnazjalnych, lekko pierwszej liceum, się siedziało na kolorze, wiecie, e, piwkowało się. Tak. Kto tego nie robił, niech pierwszy kamień nie rzuci. Ale nie we mnie. <laughs> Humor mi się polepszył, słuchajcie, jak mam ten bardzo ten fajny kolor. On, słuchajcie, to się nazywa, to jest kolor dwieście dwadzieścia sześć z... Ja nie wiedziałam, że istnieje w ogóle taki, taka marka, Słowianka się nazywa. Nie żadne semilarki neonej, słuchajcie, Słowianka i dwieście dwadzieścia sześć odcień. Polecajka. I jedziemy, słuchajcie, do naszego sklepu osiedlowego. E, w sensie tutaj Emir teraz poszedł po kapustę kiszoną, ale ja chcę ogórki kiszone z takiego naszego sklepu osiedlowego, e, z naszego, jak my byliśmy dziećmi, gdzie mieszkaliśmy. Bo po prostu ja kocham tam ogórki kiszone i nie jadłam ich, kurwa, no nie wiem, no z dziesięć lat na pewno stamtąd, więc... Nie no, nie dziesięć, przecież ja wyprowadziłam się pięć lat temu od rodziców, nieważne. Jedziemy tam, bo ja chcę ogóra kiszonego i jak Emir powiedział, że on też ma ochotę dzisiaj na kiszonki, to przynajmniej wiem jedno, nie jestem w sytuacji, jakiej jest Andziaks. <laughs> e, no.
Zawinięte.
Mhm, mhm.
Dobrze wyglądają, dobrze wyglądają. Chcesz na kolanka?
A czyli nie idziemy do naszego sklepu?
Idziemy, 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 będzie degustacja.
A, okej. Dobra. A próbujemy?
Tak, tak, próbujemy, próbujemy.
Tu umiesz to ustawić jakoś tak, miałeś tutaj.
Tak, już, już.
A śmierdzi.
Śmierdzi? Pokaż. O, no już, ja tylko dotknąłem i już.
Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Bo to jest anielski dotyk.
O, już mi się nie podobają te.
Tak, dlatego mi chciał dać małe. Mm.
Hmm.
Chciał mi dać małe, on powiedział, takie małe dam panu. Ja mówię, a nie ma dużych? On mówi, a małe lepsze. Ja mówię, a ja duże chcę. Co?
Dobra.
Mm.
Ej, a wiem, że tu była jakaś taka pasmanteria.
Była.
Nie wiem, papierniczy taki jakby.
Tak jakby w podziemiu, no.
Mhm.
I co to było?
Nie wiem, tam kupowałam mulinę do robienia bransoletek.
Co to jest mulina?
Takie sznureczki kolorowe, tak się plotło.
Mm. Obrzydliwe to było pewnie, co? To był zakochany...
Wyjęłam ci z buzi.
Zakochany kundel wersja polska. <laughs> Zamiast makaronu kapusta.
<laughs> Ej, dobra kapusta.
A wiesz, powiem ci, że najbardziej mi smakowała tam, tam, no.
Ta y, u nas, no. No.
Bo była, wiesz, to taka gruba była. Taka chrupiąca bardzo.
Mhm.
A to jest kwaśna.
To jest taka, tam chyba lepsza.
Tamta była lepsza. Dobra, idziemy sprawdzić w naszym osiedlowym sklepiku.
Mhm. No mówię ci, zawsze mama tam kupowała. Ogórek kiszone.
Ale to jest, to jest chore, same, no naprawdę ja, ja dzisiaj miałem ochotę na kapustę kiszoną.
Ty, patrz! No. Ale on dziwnie wygląda, co?
No.
Słuchajcie, nasz nauczyciel od W F u. W sensie on nas nie uczył. Ciebie uczył?
Przecież nie możesz dodać tego słowa.
Ale no wiem, ale nie.
Nie uczył.
Uczył ciebie?
Mhm.
Mnie nie. Mnie, ja miałam z nim parę razy zastępstwo, no to nie wiem, dziwny on był. Ja miałam tą panią taką jedną... E... Ty miałeś jeszcze tą fajną panią, tą...
Fajna była, miała taki duży nos.
Emir lubi duże nosy.
No taki miała, wiecie, garbaty nos, mi się podobała. Blondyna była taka.
Ona miała taki, ona miała jak rozenkowa kolor włosów.
No, ale fajna była, fajna. Tak, fajny milfik, w sensie taka wredna była, ja lubię wredne.
Ale właśnie ona tak, ja też ją lubię.
Ja lubię wredne, zadziorne.
Ja też ją lubiłam, bo ona ogólnie y, też mnie lubiła, a inni nauczyciele mnie nie lubili. A ona mnie lubiła, bo ja właśnie byłam taka zadziorna też, wiesz o co chodzi.
No.
Jedziemy.
Dobra, teraz.
Dobra, wyszliśmy i ja, i o co chodzi? Pan sklepikowy nasz mnie nie rozpoznał.
No nie rozpoznał, nie rozpoznał.
Ale ja przecież ostatnio jak mam coś z tatą, no niecały rok temu, to mnie pamiętał jeszcze.
A do mnie powiedział babci weź wodę. Kurde, uda się to postawić?
No.
Nie uda się.
Jakby, gdyby była jego żona, to bym nie pamiętała. O, ja bardziej z nią gadałam zawsze.
No właśnie mówię, ja tej żony w ogóle dawno nie widziałem.
No. Patrzcie, co mamy tutaj. E...
Sok z kiszonej kapusty.
Kurwa, nie ostrzy się chyba.
No, da się.
Sok z kiszonej kapusty.
Aha.
Straws. Dobra, próbujemy. A to się normalnie pije, no nie?
Czemu to się nie chce trzymać teraz? Ale zajebało z tego!
Ale pyszne. O kurwa, ale mocne.
Pokaż, ale nas przeczyści.
<laughs> To zawsze też właśnie, ja sobie po szkole kupowałam często właśnie są takie gotowe obiadki w tym sklepie, sobie zawsze kupowałam.
U.
I właśnie Emir bardzo mówił ostatnio, bardzo mówił ostatnio o kremie z kukurydzy. Ja nigdy nie jadłam, więc wzięliśmy sobie e, krem z kukurydzy, słuchajcie, z boczkiem.
Pyszny jest. Mm. Gdzieś byliśmy, a na urodziny był krem z kukurydzy, ale był z tym. Z owocami morza, dlatego nie chciałem.
Aha. A, było, no.
Zakryj.
Słuchajcie, zupa meksykańska, której też nigdy nie jadłam, więc e, to są naprawdę fajne rzeczy, ale nie powiem wam, gdzie to jest, bo... No bo nie możecie tego wierzyć! Kiełbasę sobie wzięliśmy, a co?
Daj, daj, ja chcę teraz.
Kiełbasa. Co nam, co nam, co nam dolega, bo ja nie wiem. Mm, dobra. Mm.
<laughs> To wyciągaj jeszcze ten. No. Tą.
Dobra, i teraz sprawdzimy, czy te ogórki są, czy miałam rację, że są lepsze.
Patrz, stoi. Trochę krzywo, ale stoi.
Bo te są, widzicie, takie malutkie. Tak jak tam pan ci mówi.
Miniusie i pan mi polecał miniusie.
No.
Mhm.
Dobrze?
Kwaśne.
Mm. Mhm. Zupełnie inny wgryz jest.
Mhm. To lepsze.
Mhm.
To jest smak mojego dzieciństwa. Moja mama, słuchajcie, jak byłam mała, to był mój standardowy obiad, bo byłam niejadkiem. Więc ja zgadzałam się tylko na jedzenie albo spaghetti bolognese, albo mama mi robiła frytki własnoręcznie, takie domowe, to właśnie moja mama robi je tak specyficznie, że ja tylko też, ja umiem też je powtórzyć, ale nikt ich nie lubi, tylko ja je lubię i moja mama. Mm. I słuchajcie, do tego właśnie zawsze był ogórek kiszony, właśnie ten z tego sklepu i e, paluszki rybne.
O, fu. Mi mama też chyba paluszki rybne nie lubię.
No lubię.
A właśnie co do mamy mojej, to musisz zadzwonić ją przeprosić.
Właśnie, kiedy to zrobisz?
Po tym, co jak się na nią wczoraj wydarłaś, to jest mega wstyd.
Słuchajcie, ja się pokłócił z mamą o to, że cena po mojej stronie, że mam rację.
<laughs>
Dobra, i kapustę jeszcze próbujemy. Ta kapusta już jest inna w ogóle z wy wyglądu.
No ona jest chyba taka...
Ale też nie jest dobra. Tak, co kupiliśmy wtedy, wiesz, tam wtedy to było najlepsze.
Tam wtedy u nas. O, jest gorsza niż tam.
No, nie. No i jeszcze kiełbasę.
Chociaż? <laughs> Ciekawe, czy tu śmierdzi już w tym samochodzie.
Na pewno.
Tak?
No jeżeli mnie pan nie rozpoznał? Mega dziwne.
Mega dziwne. A w ogóle wiecie, że ten, właśnie co do pierdzioszków naszych piesków, to mm, przez to, że dwa dni jadły czapi albo pedigree, bo zamówiliśmy dwanaście kilo karmy Brita i, i przepadła.
Słuchajcie, zadzwonił, zadzwoniłam wczoraj do Zooplusa i mówię, przypadła paczka. Przyszła jedna paczka z mokrym jedzeniem i z olejem z łososia.
Bo oni dzielą, dzielą to zawsze.
Bo zawsze dzielą, że wiecie, na dwie paczki. No i przyszła i któraś pierwsza, któraś druga. No i w urodziny Emila dostałam powiadomienie z InPostu, że paczka została do, doręczona. No i mówię, a piątego, czyli dzień po urodzinach.
Nie, piątego, piątego.
Że paczka została doręczona. Gdzie? Bo ja jej nie mam w rękach, nawet bym jej nie uniosła, ale gdzie ona jest? No i na Zooplusie, wiecie, mam adres paczkomatu, bo nie po to mam adres do paczkomatu, a nie do domu, bo mam tam zatwierdzony adres dostawy moje miejsce zamieszkania poprzednie, czyli moje miejsce też zameldowania. No i po prostu mówię, dzwoni do mnie dzisiaj ten kurier, bo tam zrobiłam ogólnie awanturę wczoraj w tym Zooplusie, w sensie nie awanturę, po prostu tam, wiecie, no zadzwoniłam. Dzwoni do mnie kurier i ja, i on mówię, że podobno paczka nie została doręczona, bo ona, on, on piątego grudnia o piętnastej zostawił pod moimi drzwiami, wiecie, tam na moim adresie. Ja mówię, nie, przepraszam, ale to nie mógł pan do mnie zadzwonić?
Na moim adresie.
Nie mógł pan...
To dziołcha ze wsi.
No jak to się mówi? No i mówi tak?
Pod moim adresem chyba.
Pod moim adresem. Ja mówię, a kto panu w ogóle otworzył tam klatkę, to jest po pierwsze. A ona sąsiad mi otworzył. Ja mówię, zajebiście! Tylko że ja nie bez powodu dałam adres paczkomatu, bo kurwa tam nie mieszkam, tak? Dobrze, że ta paczka tam siedziała jeszcze.
Wiecie, że ona tam siedziała tydzień?
No.
Prawie. Dobrze, że to ciężkie, to nikt nie ukradł.
No, bez kitu, bo to dwanaście kilo ponad.
Jak ja, jeszcze tam są puszki parę.
Mhm, no mówię, ponad.
Jak ja to nie osłałem, to myślałem, że zajdę z tych schodów.
Dobra, dość. Już się teraz zestramy.
No.
Pyszne. <laughs> Bardzo to fajny obiad, co?
Super obiad. A, a zaraz idziemy na kolację.
Jezu, powiem wam, że tak mi ćmi głowa. Ćmi, ćmi, ćma, ćma, <laughs> ćmi mnie łeb. Taki, po prostu ja muszę pójść w drzemkę, bo ja nie dam rady funkcjonować. Chciałam posprzątać teraz w domu, ale po prostu ćmi i ćmi i ćmi i ja po prostu tego nienawidzę, więc idę w drzemkę, włączam sobie Andziak, słuchajcie. Ten tam w kiblu ma jakieś rewolucje, <laughs> kurwa, po tej kapuście. Koncert! <laughs> Ja pierdolę. Dobra, ja tak, przebieram się, słuchajcie, w sensie spodnie sobie zmienię, bo mam te dzwony z Zary, często o nie w ogóle pytacie, a to są dzwony z Zary i e, zakładam dresik i idę w drzemkę, bo potem muszę się ogarnąć, bo idziemy na urodziny babci, więc zanim urodziny babci, to drzemka Sandy, a Emir wyłazi, więc będę miała ciszę i spokój. Tak, dzieci nie pracują i idą w drzemkę. Słuchajcie, zaspa- zaspałam. Emir wrócił i też zasnął, i też zaspał. Czemu tu nie ma papieru? Ja muszę siku zrobić i wychodzimy, słuchajcie, ja chciałam się ogarnąć jakoś fajnie do urodziny babci. Ale nawet mama Emira powiedziała, że się nie maluje, więc good for me, bo mamy być tam za dziesięć minut. <laughs> Masakra. I co, jedziemy, słuchaj... Czemu ja robię siku i nagrywam? <laughs> Słuchajcie, właśnie jedziemy i gadamy o tym, że nas zawsze przerażało to, znaczy u Emira to było jak mama mówiła, już dzwonię do ojca, to zobaczysz, bo jego rodzice już się rozwiedli, jak był mały, a u mnie było z kolei tak, że jak się kłóciłam z mamą, jak byłam mała, no, no zobaczysz, tylko jak ojciec wróci do domu. <laughs> Co to jest? Jakie to jest, jakie to, teraz to takie teksty człowieku nie przeszłyby w tych wychowaniu tych pojebów, znaczy tych takich ludzi, co tak wychowują bezstresowo, no.
Bezstresowy.
Jezu, jaki to był strach, jak, jak ojciec wracał do domu, to dobra, mamo, nie mów, proszę, nic już nie mów, ja już nic nie zrobiłam.
No ja mówię, dobra, uspokój się, już nie trzeba dzwonić, przestań.
No. Słuchajcie, jedziemy właśnie po babcię i ja po prostu jest mi tak niedobrze.
Mi też coś bulgocze na nowo, nie można tych hitsów jarać.
No i jakby mi jest niedobrze, bo jeszcze się wypsikałam perfumem i teraz to się teraz zżygam po prostu.
A jeszcze właśnie zaraz to spsikam, bo to śmierdzi. Tymi hitsami. A weźmiemy kobiet.
Dobra, ja już nie palę w takim razie.
No.
No teraz to już w ogóle zajebiście zrobiłeś, no.
No, sorry.
<laughs> To psikałeś wszystko, kurwa, zajebioza.
Someone to hold. I've been searching and I have been told. If you're looking for someone to hold.
<laughs> Babcia otworzyła ten, no, benzyny.
A, <laughs> oparła się.
<laughs> Tak. Ja, ja właśnie mi trochę już minęło po tej drzemce, ale no cały dzień no, mi, mi tak ćmi.
Po przejażdżce, mama, o to
Ja mówię, <clears throat> a no mi tak ćmi, tak, tak ciśnieniowo, tak nie mci, ćmi.
Mci, mci.
Dzień, dzień dobry. <laughs>
Cześć.
Ja się boję bąka puścić, oj, sorry.
No nie, to weź.
<laughs> Emir!
Nie, tylko nie mów przy mnie tego, bo ja się pożygam, jestem głodna.
Efes, szybka szama, tak, idziemy na tureckie. Jestem po prostu w niebo wzięta, słuchajcie, zachwycona bardzo. <laughs> Turecka kuchnia, turecka kuchnia to moja ulubiona kuchnia.
Zapowiadając to, powiedziałaś mi.
Bo ja myślałam, że...
Zobacz, tutaj jest lada mięs.
Aha, no, jestem zachwycona, no.
Piękne mięska, co? Tu jest Adana, Urfa.
Super, no.
Adana jest, patrz, jak poznasz, patrz. Adana to jest ta, ona jest taka bardziej ciemna, a tu jest Urfa, zobacz, ostatnia została Adana, to ja muszę wziąć. A to są te kotleciki twoje, takie małe.
Nie, ja bym chciała tego, chyba tego szaszłyka.
Z szaszłyka, no tu tu masz, tu jest, kurczeczka.
O Jezu, nie pokazuj, jak to wygląda przed. Ja chcę wiedzieć, jak to wygląda po.
Dobra. Dobra, dobra.
<laughs> A jak świątecznie zrobili w tureckiej tak po tej?
O, no zobacz, Mary, Mary Chrysler. Pamiętasz, co ja ci mówiłem, Merry Chrysler?
Nie.
Happy Christmas? No jak nie?
Nie wiem, co ty gadasz.
Śmialiśmy się, pamiętasz, był taki gościu i ty śmiałeś, że to ty mówiłeś Merry Christmas, Happy Christmas.
A rok temu?
No.
A to, to tam ja byłam, wiesz co, pijana miłością ja byłam.
Aha, już nie jesteś.
<laughs> O, jesteśmy w tym samym stoliku, co wtedy.
No.
Właśnie, a ostatnio ty mówisz, że ten kurczak był surowy.
O, fryzjera byłaś. No to powiemy, żeby był, nie był surowy, tak?
No, ładnie, ładnie.
A lawasz?
Wiem,
To jest
Dzień dobry.
pamiętam.
po prostu kebab, tak?
Dzień dobry.
No to jest kebab z okna, no.
A to można coś takiego sobie wziąć?
No można, ale to jest bez sensu.
Jakiegoś takiego. To jest bez sensu.
Jogurt będzie.
Ale to pyszne.
Ale nie polecam pić przed jedzeniem.
No wiem, ajranik pyszny.
Wydaje, nie? Nie?
Nie, naprawdę dużo mniejsze.
To jest bakłażan, tego nie lubimy. A to co to?
Tego nie lubimy.
Też bakłażan.
A do tego też nie lubimy.
Ale przecież to uwielbiasz, kotek.
Tak? To lubię?
No, no możesz, możesz.
No dobra, no to ja próbuję. Ale to ja co, czego nie wiem? Nie. Chyba nie lubiłam bardzo.
Nie odebrałaś? Nie odebrałaś? Nie masz zapisanego?
Czemu takie duże? Nie chcę takiego dużego.
Dobra. Zupa dla...
Dzień dobry. Tutaj.
E, tutaj tam, nie?
Dla pani, tak?
Tak, tak. Dziękuję.
Smacznego.
Nie no, Emil, weź mi Dobra, jakieś dużego.
Co jest?
Jakie powiedz mi... E... Masz też tutaj moje? Wiesz, tutaj wszystko ładnie.
Wszystko tutaj pięknie. Ja nie wiedziałam, że to jest ta pizza w ogóle.
Jest rosłem w ogóle.
Ja nie, nie myślałam, bo to tylko było w tym
No tutaj czegoś nie było.
Dobrze.
F N D, gdzie robiliśmy urodziny.
Mogę? Mogę? Mogę?
Zabrałaś.
I ta jest fajna. Ta wygląda jak na tym.
No wiem, ale zabrałaś.
Dobrze, dziękuję.
Jak w tureckim hotelu na All Inclusive ta wygląda.
A wiesz, że ja właśnie nie wiedziałem, o co pani chodzi, bo zawsze z serem jest tylko z serem, a to jeszcze jest pomidor.
Z pomidorem właśnie ja lubię tak.
Tak?
Mm, sztos. Tak po prostu username i...
I nigdy nie jadłem czegoś tak dobrego.
Tak, no. No już mi zabrałeś?
Chcesz spróbować?
O, na pewno nie. Nie ma opcji.
Proszę cię, ugryź, kotek, proszę cię, proszę cię, proszę cię, ugryź.
Nie. Emir.
To jest jak mięsko u babci na obiadku. Ugryź.
Nie, ty jesteś nienormalny.
Co to jest?
Nie.
No ale...
Co to jest, skarbie?
Szaszłyk z baraniny.
Nie. Dlaczego ty mi dodałeś?
No to wypluj.
Przepyszne. Przecież nie ugryzłam nawet.
A czemu baranina nie?
Przepyszne.
Jezu, pachnie mi tutaj.
Mmm. Jakie to jest niedobre.
I co?
Ale jedno by było pytanie, wiesz co
Do...
To lubię, bo ja to w mojej urodziny rok temu w F
konkretnie.
No.
N D.
Było pycha, a tamto to bym sobie jak nikt nie zje, to wezmę sobie na śniadanie.
Jak u babci.
Lepsze.
Baklava i Turkish tea. Normalnie u babci. U babci Nur. A to babci może dzisiaj urodziny, to dlaczego jak u babci Nur jesteśmy?
Turcja. Muszę się ogolić.
No, jest już, no, jest już naprawdę...
Mam już dość. Chcę stąd iść.
Emir tak za każdym razem, jak jesteśmy, słuchajcie, na spotkaniu e, mama, babcia, siostra, to Emir tylko tak, mama, masz dość, chcę stąd wyjść. <laughs> Mam, że ma nas dosyć, że chce stąd, znaczy nas, no nie wiem czy mnie, ale <laughs> wszystkich nas tutaj razem wziętych ma dość, no.
Ma, was wszystkich, no. Ale zawsze, naprawdę.
Za każdym razem to samo.
Bo ja nie mam, bo ja nie mam tutaj normalnej osoby, z którą mógłbym porozmawiać.
Człowieku, uspokój się, bo to się, no, no bo ty nie, nie umiesz przeskakiwać z tematu na temat.
Nie, po prostu ja mam z prawej strony, z lewej strony, z frontu, napieprzane cały czas.
Ja do ciebie nie mówię.
Ale, ale dyry, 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 dyry.
Przecież Maja się spokojnie siedzi, co ty się przepieprzysz?
Tu się nic nie zamyka nikomu, jednemu i drugiemu i cały czas, cały czas, cały czas.
Wstał i wybrał agresję.
Że to jest zeza masz. <laughs>
No, nie no. Nie no, ja już chciała, ja już twojej mamie zaczęłam mówić właśnie, że y, dzisiaj rano mówisz, y, no może byś zadzwoniła do mojej mamy i ją przeprosiła.
Że co?
<laughs>
A. I co ona na to?
Czekaj teraz. No, bo nie zakończyłam właśnie.
Uspokój się, człowieku, tak?
No.
To jeszcze raz powiedz.
Ja mówię, bo nie wiem, czy, bo ja dzisiaj rano słyszałam, no może w końcu zadzwoniła do mojej mamy i ją przeprosiła za, za wczorajsze zachowanie. Emir tak rano, że ja mam do pani zadzwonić. <laughs> Tak, może byś zadzwoniła do mojej mamy i ją przeprosiła za wczorajsze zachowanie. Ja mówię, no jesteś jakiś normalny. Tak. Mirek się zdenerwował, biedactwo takie, jak się uśmiecha teraz, ojejku. Zdenerwowałem się, jestem taki zły, nie lubię rodziny, ale zawsze chcę się spotkać, o, i potem narzekam, a potem dzwonię do mamy, mamo, tęsknię. <laughs> O, tak. Emirku, czy się chcesz wypowiedzieć w ogóle odnośnie tego, co ja miałam rano, że trzy dni nie było vlogmasa? Patrzcie, i nawiązując do tego, Emirowi wczoraj spadła bransoletka z okiem proroka, a potem stało się coś, co po prostu, no ja naprawdę wierzę w to, że nas to chroni, chociaż y, ja mam swoją, daj mi nie spadła, mnie dalej chroni, mnie dalej chroni!
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć. Czemu tylko mi spada? Wszystko na mnie.
Wszystko zawsze tobie, nie? Już trzecia ci spadła w tym roku.
No. No. Ale czajcie, że ja naprawdę miałem, wtedy tak jak raz Mironi zerwał, tak normalnie miałem pod bluzą. I nagle czuję, że spada coś.
No. Dziwne to było.
Dziwne.
Dobra, słuchajcie, paczka mi przyszła e, z Skin tysiąc cztery i teraz jak byliśmy na urodzinach właśnie babci, e, no to mm, siostra Emira właśnie powiedziała, że to jest bardzo fajna koreańska firma z kosmetykami. Ja zrobiłam research i wiedziałam, że jest fajna, ale nie wiedziałam, że taka znana. E, kurde, już wam pokazuję. No strasznie duża ta paczka. Daj mi nóż jakiś, co? E, ten, strasznie mam swoje usta, słuchaj. A nie wiem dlaczego, bo wcale nie jest tak zimno, kurde. No nie, nie wiem, o co chodzi.
Bo ta temperatura się tak zmienia właśnie.
No tak.
Ja tylko...
Także ktoś, kto tutaj... E...
Życzy nam źle, niech życzy dalej, my się nie damy złamać.
<laughs> Nie no, nikt nie życzy właśnie już źle.
Nie życzy.
<laughs> Nie no, po prostu trzeba ograniczyć trochę mówienie o prywatnych sprawach, bo to widzę, że tak... Ja nie wiem, jak...
A potem się ludzie dziwią, że ja nie chcę powiedzieć, gdzie pracuję.
Potem się ludzie też... No właśnie, potem się dziwią ludzie, że Andziaks też przekłamuje z vlogmasami, no bo nie chce też mówić, że urodziła na przykład, albo że rodzi w tym momencie, żeby ktoś nie, wiesz, nie pożyczył źle, nie? Co my tu mamy? Uhuhu, ile tu jest, ohoho, ho, co tu się dzieje? Oczywiście to nie jest forma nagrania tej współpracy, w sensie po prostu chcę wam pokazać. E, to jest współpraca, ale zobaczcie, jaka ładna. Oczywiście to będzie na TikToku i na Instagramie moim. O Boże, jakie ładne! Czekajcie, muszę to zakryć. Ale to śliczne! Jezu, jakie ładne! Cześć Sandra, mamy nadzieję, że nasze kosmetyki przyniosą Ci wiele radości, pięknych chwil i pielęgnacji. Będąc doskonałym uzupełnieniem Twojego świątecznego, świątecznego świętowania. <laughs> Śmiesznego słów. Specjalnie dla Ciebie i Twoich obserwatorów przygotowaliśmy bla bla bla, to teraz Wam nie powiem, bo to będzie, jak już dodam. Boże, jakie piękne! Jaka ładna paczucha, patrzcie! Bardzo ładnie zapakowane. Bardzo dziękuję. Tu są jeszcze jakieś próbeczki. Nie no, super. Czyli ojeju, jakie to ładne wszystko jest, Boże. Ach, codziennie mam urodziny. <laughs> Nie no, bardzo ładna paczka, bardzo dziękuję. Nie mogę się doczekać, aż już ją przetestuję i będę mogła Wam wszystko nagrać. Co prawda widzę tutaj S P F pięćdziesiąt na twarz, a jak wszyscy wiemy, ja nie używam S P F pięćdziesiąt, więc może to poleci do mojej mamy. Mm. Ale Boże, made with pure Centella from Madagascar. Very, very cool. Very nice, very nice. Thank you so much. Więc ja, słuchajcie, robię tutaj foteczkę na Instagrama z podziękowaniem i biorę się za sprzątanie. W ogóle, słuchajcie, jest dwudziesta trzecia. Ja na dziesiątą mam fryzjera, a jeszcze chcę tutaj posprzątać, bo ja rano chcę przez fryzjera mieć czysto, bo chcę nagrać kreatywny film również ze współpracą z fajnymi ubraniami, więc czekajcie na TikToka z tym i co? Bye, biczunie!